Dobry wieczór Państwu z Opery Leśnej. Dziś niezwykle gorąco, a ze mną Cris Cugowski w nietypowym wydaniu.
Tak, dzień dobry, cześć.
Cris, jak emocje na chwilę właśnie po zejściu ze sceny? Jak przywitała Cię opera i jakie to dla Ciebie doświadczenie właśnie występować tutaj?
O Jezu, bardzo, bardzo mi było miło na tej scenie też. Zawsze jestem, jakby bardzo często teraz się występuję na słuchawkach i po prostu jest, trzeba mieć jedną wyjętą, bo jakbyś mnie zapytała, <laughs> jak mnie opera przywitała, to bym powiedział, że nie słyszę, ale na szczęście była słuchawka wyjęta. Nie, bardzo, bardzo fajnie. Też ja już swój debiut operowy mam, Operze Leśnej mam za sobą sprzed tam 2, 3 lat, ale bardzo było fajnie i też wielki zaszczyt, że mogę tutaj z moim autorskim numerem.
No właśnie chciałam o to podpytać, bo kiedyś grałeś covery, dzisiaj autorskie numery, że tak się zrymuję.
Mhm. A, ale bardzo ładnie, super.
I skąd właśnie pomysł, żeby już teraz postawić na swoje?
Jezu, bo to się we mnie mieliło już, bo ja zawsze, nie zawsze, ale długo już piszę piosenki. I tak naprawdę nareszcie dotarłem się sam ze sobą jako twórca, jako nie wiem, pisarz, muzyk, artysta, zwał jak zwał, że już doszedłem do pewnego konsensusu takiego swojej wizji na siebie i uznałem, że już czas i że jestem gotowy na to, żeby już powiedzmy z siebie zaprezentować troszkę innym wydaniu i w takim wydaniu, jakim bym chciał.
Tak się zastanawiam, jak piszesz piosenki, to jest rodzaj dla ciebie terapii, wyrzucenia emocji?
Oczywiście, to jest przede wszystkim terapia, bo to jest, ja uważam, że jakby pisanie piosenek jest najlepszą formą, na pewno najtańszą formą terapii. <laughs> I naprawdę polecam, bo to jest po prostu coś, co ja mogę spędzić, nie wiem, północy pisząc jedną piosenkę, ale później jest człowiek tak po prostu wyrzuca to z siebie i oczywiście bardzo dużo z tych piosenek nie ujrzy światła dziennego, bo są po prostu bardzo, bardzo personalne, ale te, które są akurat też takie, że nadają się, po prostu, że z tego, co ja tam nabazgraliłem, zapisałem, można z tego stworzyć coś, co może tu słuchacz będzie mógł się utożsamić tymi moimi, bo ja to wszystko opisuję jakieś moje po prostu przeżycia, bardziej lub mniej podkoloryzowane, ale to jest tak naprawdę taki mój pamiętnik i jeżeli ktoś znajdzie w tym coś dla siebie, to jest mój sukces po prostu.
Tak się zastanawiam, czy masz tak, że piszesz coś, zostawiasz na jakiś czas i do tego wracasz, czy piszesz i od razu, że tak powiem, lecisz, bo czujesz, że to jest dobre.
To zależy, to jest bardzo dobre pytanie w ogóle, dziękuję. Tak, czy są numery, że...
Przepraszam bardzo, taki prezent od fanek.
O Boże, gdzie one są?
Tak, no nie wiem.
Gdzie one są?
Przekazałem słonia i uciekły.
Jezu, bardzo dziękuję. To będzie słonie będę, dziękuję, Jezu. Słoń.
Doszedł do nas słoń, dobry wieczór.
Zobacz, jest dobry wieczór, to jest słoń, jeszcze nie wiem, jak go nazwiemy, ale pomyślimy nad tym.
Piosenki, tak. Niektóre się pisze rok, a niektóre się pisze od razu po prostu. Jakby są, niektóre po prostu wychodzą z siebie, po prostu wylewasz to z siebie i to wszystko idzie po prostu w pół godziny możesz zamknąć cały tekst. A co ostatnio nagrywaliśmy taką piosenkę do kolejnego kalendarza, że napisałem zwrotkę tak naprawdę rok temu i dopiero teraz dopisałem resztę, także to musiało się przemielić, żeby...
Czyli musiało dojrzeć tak naprawdę.
Tak, ale to są dwa sposoby, nie ma jednego triku na to wszystko, tylko to jest z falami.
Tak się zastanawiam właśnie trochę, patrzę na ciebie, na ten twój wizerunek sceniczny i zastanawiam się, co chcesz tym przedstawić? Czy to jest nawiązanie do tych takich starych czasów jak Tokio Hotel, trochę w tych klimatach, czy jak to wygląda?
Trochę tak, to jest, myślę, że ja bardzo lubię jakieś takie właśnie, po prostu coś innego, bo jeżeli scena jest po to, żeby siebie wyrażać, my jesteśmy tam wykonawcami, to mamy okazję siebie wyrazić i myślę, że jak siebie temperujesz po prostu coś, że o nie mogę tego założyć, bo coś tam, to jakby po co to wszystko? A jeżeli to wszystko, twój outfit i to, co sobą reprezentujesz, twoja idzie w parze z tym, co śpiewasz i wykonujesz, to jakby najważniejsze by było, żeby to się wszystko kleiło, no bo jak powiedzmy śpiewam rockowy utwór, abym miał założone dresy albo coś, albo różowy, dokładnie, to by się na to patrzyło i coś by się nie zgadzało, nie?
Albo różowy komplet?
A to się zgadza w moim odczuciu, także.
Ale to jest taka rockowa wersja, zastanawiam się, czy dalej będziesz dalej szedł w to, czy zmienisz i będziesz się bawił muzyką, że za chwilę coś słyszymy cię w popie, za chwilę w rapie, albo...
Tak, to co ja się akurat cały czas bawię, bo to jest właśnie moja muzyka jest. Ja się śmieję, że ja się nie mogę zdecydować. Nie wiem, ja jestem zdecydowany, tylko że nie chcę się ograniczać, że załóżmy mam jedną piosenkę, o, będę artystą popowym i będę robił sam. To jakby jak dla kogoś to działa, to super, ale ja jak mam ochotę nagrać muzykę popową, to nagrywam piosenkę popową. Jak chcę nagrywać bardziej hip-hopową, to nagrywam hip-hopową, jeżeli chcę nagrywać rockową, to rockową. I bo jeżeli zamykasz się, że och, albym napisał jakiś taki mocniejszy numer, ale nie mogę, bo już jestem w tym, a nie innym nurcie, to to jest, nie wiem, to jest, narzucasz na siebie blokadę jako twórca, a to nikomu nie służy. To nikomu nie służy, bo my jako, moim zdaniem oczywiście, my jako artyści mamy obowiązek być po prostu prawdziwi w tym, co robimy. Bo jeżeli zaczynasz tworzyć kicz, to publiczność czuje ten kicz. A jeżeli robisz coś, bo myślisz, że ktoś inny by wolał to zamiast to, co ty robisz, to nie tworzysz muzyki dla nikogo tak naprawdę. To musisz zaczynać od ciebie i od twoich przemyśleń, i dopiero słuchacz, mówię też po sobie jako odbiorca, że mimo że na przykład słucham, jak jakiś artysta śpiewa swoje przeżycia, to i tak znajduję w tym coś, z czym ja się utożsamiam i to znaczy dla mnie dużo więcej niż ktoś, kto śpiewa o ogólnikach jakichś, nie?
No bo nic tak nie sprzedaje się jak autentyczność.
Dokładnie, dokładnie.
A tak się zastanawiam, Cris, czy planujesz właśnie jakiś duet z jakimś młodym artystą albo ze starszym artystą, czy właśnie otwierasz też na współpracę muzyczną?
Oczywiście, jak najbardziej. Jeżeli by się jakiś collab by się by miał sens i ktoś byłby chętny, to ja jak najbardziej. Może to się kiedyś wydarzy, jeszcze nie było propozycji, ale kto wie, liczę, że z czasem powiedzmy będę mógł coraz bardziej eksperymentować w jeszcze innych kierunkach niż to robię teraz. I myślę, że na wszystko jest... Jeżeli coś ma się zdarzyć, to to się zdarzy. Oczywiście można pomagać, no ale...
A jakbyś miał teraz wybrać jednego polskiego artystę, z którym chciałbyś nagrać duet, to kto to by był?
O Jezu. Z Vito Bambino. Always. Uważam, że to jest artysta tak charakterystyczny, że myślę, że tak, że to by było bardzo fajne.
Wito, jeśli to oglądasz, to wiesz, co robić, odzywa się do Chrisa.
Nie masz do mnie numeru, ale napisz, stary.
Call me. Na DM odczyta.
Na.
<laughs> Tak, zastanawiam się jeszcze, bo ty też wychowywałeś się, nie da się ukryć, w błyskach fleszy. Czy to ci pomogło w tym, żeby wejść do tego show biznesu, czy wręcz przeciwnie, utrudniło ci to?
Zależy, to jest pytanie, powiedzmy, gdzie odpowiedź i tak i nie jest poprawna, bo byłem na pewno bardziej przygotowany na pewne rzeczy i tak musiałem przeżyć większość na własnej skórze, ale byłem chociaż jakkolwiek z moich obserwacji przygotowany. Ale też powiedzmy bywają oczywiście sytuacje pod górkę, bo zależy, kto na ciebie patrzy, już ma, powiedzmy, jest ryzyko, że ktoś ma wyrobione o ciebie zdanie, nie znając ciebie, ale to też na tym polega show biznes i trzeba wchodzić w ten świat ze świadomością tego, nie? Ale jeżeli człowiek jest, powiedzmy, ma grubszą skórę i się na to i jakby oczekuje tego i po prostu bierze to na klatę, że tak jest i z tego się nie zmieni, to już to mało rzeczy cię dotknie.
No właśnie tak się zastanawiam, jak na przykład piszą o tobie syn Krzysztofa Cugowskiego.
Tak.
Czy to dla ciebie jest denerwujące, że musisz cały czas gdzieś tam walczyć o siebie? Czy wręcz przeciwnie, czujesz dumę z tego, że to jest twój ojciec?
Znaczy, tak, oczywiście, znaczy, bo jest, znaczy teoretycznie nagłówki nie kłamię, jestem synem Krzysztofa Cugowskiego, także, ale też myślę, że to też przyjdzie z czasem. Jakby to jest, ojciec sobie zapracował na swoją markę już wiele, wiele, wiele lat, 55 lat na scenie, także on sobie na to zapracował, a ja powiedzmy dopiero zaczynam tą moją pracę nad tym, także myślę, że wszystko przyjdzie z czasem i moje jakieś takie, nie wiem, jakbym się zaczął wychodzić z narwaniem takim, że nie, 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 nie róbcie tak, w ogóle to by to się skończyło jeszcze gorzej, a zwłaszcza, że tak nie jest, to jest po prostu coś, co ja akceptuję, że to jest jakby naturalna kolej rzeczy. I to, że będę wymieniany, nie wiem, po prostu samodzielnie albo już nawet pod pseudonimem, pod którym teraz występuję, to wszystko przyjdzie z czasem.
A ojciec podpowiada, jest mentorem, czy się nie wcina?
Ojciec jest kibicem. Ojciec jest kibicem, za co mu bardzo dziękuję. Oczywiście tak zwany wujcio dobra rada, ale pozwala mi się uczyć, jakby samym, wiadomo, jako rodzic ma najlepsze, liczę na najlepsze dla swojego dziecka, ale Jakby wie, że ja kumam, jakby wie, że ja kumam i wie, że ja ma wiarę we mnie, także i nie czuję potrzeby jakiegoś takiego nadgorliwego gadania, tylko to, co ja się rozmawiamy, jest bardzo w ogóle fajne, że jak przyjeżdżam do domu na rozmowę, to rozmawiamy jak, mimo że z dużo większym on jest stażem, to rozmawiamy jak dwójka wykonawców i nie czuję w ogóle jakiegoś dysonansu, także to jest mega fajne.
To postawmy kropkę. Chciałabym przejść do twojego właśnie drogi artystycznej, do twojego aktorstwa.
Jasne.
Co z aktorstwem? Co teraz? Czy Bridgertonowie będziesz tam dalej? Jak to wygląda?
<laughs> Nie, to już, bo to była jednorazowa przygoda już 5 lat temu, teraz się skupiam, no jestem obecnie w kraju, także obecnie gram w teatrze, w scenie Relax, w teatrze Proscenium, zapraszam na Grease, gramy i gram, jeszcze nie mogę powiedzieć, bo jeszcze mam powiedziane, że mam nie mówić, ale będę grał w serialu. Nie mogę jeszcze mówić jakim, ale polska produkcja, tak, polska produkcja, będę grał w serialu, także od września możliwe, że gdzieś mnie zobaczycie jeszcze w innym wydaniu.
Ale polska produkcja? Ale to telewizyjny czy streamingowy? To możemy zdradzić.
Tak, telewizyjne.
O proszę, czyli będziemy obserwować, będziemy śledzić.
Tak jest. Chętnie bym powiedział więcej, ale jeszcze autentycznie nie mogę.
Bo za chwilę <laughs>
<laughs> Tak, za chwilę będzie telefon. No, to się nagrałeś już u nas, dobra.
Cris, też nie da się ukryć, że ty jesteś taką osobą, która trochę chroni to swoje życie prywatne, a jedną z najczęściej wyszukiwanych fraz w Google jest, czy serce Chrisa Cugowskiego jest zajęte?
O kurde.
To teraz pytanie, jest zajęte czy nie?
Moje serce należy do mnie i w sumie i będzie się tak marynowało.
Okej, a jakbyś właśnie znalazł tą swoją drugą połówkę, to wyobrażasz sobie tworzyć związek w blaskach fleszy? Czy to byłoby coś tylko dla ciebie, coś, co zachowujesz tylko prywatnie?
Nie. Miałem już kilka przygód z takimi, powiedzmy, bardziej publicznymi związkami i uważam, że to jest bez sensu. Ja staram się właśnie być... Wiadomo, że teraz są takie czasy, że trzeba troszeczkę odsłaniać tą swoją prywatę, żeby pokazywać bardziej i tak dalej. Ale dalej pokazuję to w takiej kontroli, jakby po prostu ja kontroluję, co ja pokazuję i uważam, że nie wiem, związek, najszczęśliwsze związki to są takie, o których nie ma dużo śladu na social mediach. I ja jestem właśnie, jeżeli chodzi o takie związkowe rzeczy, to jestem bardziej prywatną osobą.
Ale właśnie jeśli druga połówka by naciskała na to, że chodź, zróbmy wywiad, chodź, pójdźmy do programu.
No to myślę, że nie byłaby moją drugą połówką, bo ja myślę, że moja druga połówka by zrozumiała, o co mi chodzi i czego ja oczekuję od związku. Ale na razie nie muszę się o to martwić.
Życzę ci, żebyś znalazł tą drugą połówkę, Cris. I czego jeszcze mogę ci życzyć na zakończenie?
Upartości i szczęścia, tak naprawdę. Szczęście zawsze się przyda.
To upartości, szczęścia, zdrowia, pomyślności
Bardzo dziękuję. O, zdrowia, zdrowia przede wszystkim. Od zdrowia zacznijmy.
i żeby twoja kariera rozwijała się błyskawicznie. Dziękuję ci bardzo.
Bardzo dziękuję ślicznie jeszcze raz.